Kruczowłosa to właśnie ja, to dla mnie pieśń. Kruczowłosa to właśnie ja.
Barbara, czarna dama piosenki francuskiej.
Czy sprawił to sam Bóg, czy sprawił to sam diabeł? Któż utkał nieba skłon w ten piękny ranek nam? Wbijając
Obok Jacques'a Brela i Georgesa Brassensa jedna z najważniejszych osobowości autorskiej piosenki znad Sekwany.
Zanurz się szybko w jego woń, w gałęziach jego szukaj snów, z ustami usta, z dłonią dłoń i w noc i w dzień, aż braknie tchu.
W programie występują
Zakochana,
Justyna Bacz,
zakochana, obiecywał, gdy odpływał stąd.
Dominika Świątek,
Złoty klucz do raju bram i cóż, figę mam.
Z Szanghaju do Bangkoku każdy poznałem tok.
Stanisław Waszak.
Dziewczęta wszelkich ras śledziły każdy mój krok. Gdy chandra gryzła mnie, pędziłem do nich, lecz ty pozostałaś tą, o której serce myśli.
Już nic, nic, tylko cisza.
Kierownictwo muzyczne Andrzej Perkman.
Ale przyszedł ten bal, z serca odpłynął żal, inny byłby mój stan, gdyby nie wina dzban. Porwał mnie jakiś wiosenny szał, więc bez trudu kto chciał, mym kochankiem się stał.
My cóż, mamy nurt Sekwany, mamy bulwary, mamy Paryż, a tu rozkwita świat różany. Tu w Göttingen, tu w Göttingen.
Jeśli to zdjęcie prawdą jest, w gazecie strona numer, to ten okropny brak zupełnie miłą buź.
Piosenki jak listy do przyjaciół. Osobiste, szczere, poruszające, wciąż aktualne.
W twoim cieple tak dobrze mi, w objęciach Twych.